Which country are you from?
I'm from Poland, and you?
Good. I'm from Pakistan.
Pakistan?
Yes, bro.
And you play on the same server as me?
<laughs> Yeah, I don't know. Danger zone is crazy.
What's your, what's your ping? Is it normal?
No, not normal. one fifty.
Yeah, so you play on the European server.
Yeah, I don't know. Yeah, Danger Zone always European server. Sometime I come play with Russian.
Ziomek z Pakistanu.
Last game was with Germany. Crazy.
Oh, nice. And do you know where is Poland?
Yes, bro, I know. Poland is in the north, right?
Uh, in the center of Europe.
Uh, center of Europe. Cool, bro.
Yes.
How's the temperature? Like, uh, winter?
What?
Poland has uh, uh, polar bears, right?
No!
And no? <laughs> Sorry.
<laughs> You really think that?
I think it has polar bears.
On myślał, że mamy niedźwiedzie polarne. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę w to. Nie wierzę. Cześć, ja jestem Mervo, witam was już tak oficjalnie w kolejnym filmie z trybu Strefa Zagrożenia. Jak widzicie, gram na pięknej zimowej mapie, także się wszyscy możemy poczuć jak w Polsce, jakby biegały wokół nas niedźwiedzie polarne. No. <laughs> Ten tekst, słuchajcie, rozwalił mnie kompletnie. Gram z tym ziomkiem już któryś mecz, naprawdę bardzo fajnie nam się gra razem, przyjemnie. Jest bardzo miły, sympatyczny, śmieszny, także mam nadzieję, że pójdzie nam teraz jakiś fajny meczyk, że coś wygramy. Będę wam mógł pokazać różne fajne fragi, ale póki co zamówiłem sobie pistolecik, bo widziałem na podglądzie, że nic nigdzie blisko nie ma. Takiego pięć siedem byłoby mieć dobrze, ale jeszcze by było fajnie chociaż znaleźć jakiś pancerz z hełmem, nie? Dobra, szybko. Teraz już się aż tak nie boję przeciwników, mam, mam czym walczyć przeciwko nim, chociaż dziwne, że nikogo nie, nie spotkałem. Gdzieś ktoś był obok. Oj, tu jest do otworzenia. Za siedemset pięćdziesiąt za shotguna? Nie, nie chcę przepłacać. Hmm. O, tam jest ziomek, daleko. On też ucieka chyba, chyba nic nie ma. Heh. To był dźwięk jakiś spadochronu, nie wiem skąd się to wziął dźwięk spadochronu. czterysta pięćdziesiąt, szkoda, że nie mam troszeczkę więcej. O. No i nie trafiłem, no. W ogóle nie trafiam. To jest jakaś masakra.
Chyba mu się skończyły pociski. No, sporo szczęścia z mojej strony. Nie miał już kulek? Nie miał. Tam był jeszcze jeden chyba jego ziomek. Ale mam przynajmniej jego pancerz. O. Dobra. I co? I to, to znowu ten sam? Mam pięć kulek. Cały czas gonię ten, ten sam team. I killed both guys. But they keep, re they keep respawning.
Nice. Oh, okay, nice.
No, gdzieś tam chyba, chyba tam ucieka. Gonimy ich, co? Jest tu w środku. Jest w środku? Co, biegnę? On tu zaraz mi jakiś ładunek wysadzi. To by było nieprzyjemne. Był i uciekł, widzicie? Nie udało mi się go złapać. No i się będziemy bawić tak. Dobrze. Dobrze, rozkręcam się. Też bizon. O, dobra, teraz mam mnóstwo pocisków. Jest zastrzyk, jest wszystko, jest, jest, to jest dobry mecz. Tylko jeszcze, jeszcze może, o. Dobra. Szukamy ludzi. No to co, mamy tysiąc trzysta, mamy zapas, pakiet mobilności. To jest nasz kolejny ważny punkt. Co ja zamówiłem? Nie pamiętam. A, zastrzyk. A on też coś zamówił. Spadło na jego trupa.
I ordered mobility pack. I'm gonna see how it feels like flying.
Kolejny zastrzyk. Dobra, mam sto dziewięć. Okej. Okay. Have you killed somebody?
Mm, yes, one guy in the start, that's it.
Nice. Dobra, jest mój pakiet mobilności. To poproszę. I idę zabijać dalej. Egzobuty. Spadochron. Jest miny, jest wszystko. A, ja już miałem miny. Dobra. Tam jest dwóch na jeziorze. Uuu, dwóch na jeziorze.
What the f, bro?
Oni są chyba w jednym teamie.
I was about to fly, man.
You can, you can spawn, spawn there somewhere, okay?
Okay, I understand.
Tam jest jeden typek. Ups. Jakiegoś shotguna ma. Muszę, muszę na dystans walczyć. I gdzie on mi uciekł?
Bizon! Jest, udało się jakimiś ostatnimi pociskami. Dobra, mamy już cztery fragi. To jest ten moment, gdzie będzie się można troszeczkę wyluzować. To jest bomba? Podłączymy sobie bombę. Nie! Ktoś się zrespił.
Guy there.
Bro, I need help.
I don't I don't have a gun.
Oh shit.
I found a pistol. Nice.
Nie wiem, jak to się dzieje, że jeszcze żyję.
One more, bro, one more.
I go.
Oh, nice.
Mam dziewięćset pięćdziesiąt, I need a medkit. Ok, I can buy. Mervo, wyluzuj. Żeby teraz nie zrobić nic głupiego, już jest pięć pięknych fragów. Bizon się spisał całkiem spoko, bo jest dużo kulek, ale ile ich trzeba czasami wpakować w ludzi, to jest straszne. There's a, a lot of weapons there behind the house. But, but be careful.
Yes, yes.
There's a shotgun, something, I don't know. O, nice. Dobra, podniósł tam rzeczy. A, tam, tam gdzie zamówiłem, tam są jeszcze moje miny, będę mógł po nie wrócić. Mam teraz tylko jedną.
Zone coming.
Tak. To kto, ktoś był obok. Szybko, szybko, szybko. Ktoś mnie chce zabić?
I'm in the open.
Tak, ktoś tu mnie chciał wysadzić. In the house. Next to it.
Yes, I see.
Behind the house. Behind this house, man.
Yes, one second.
He's running. Dobra, ucieka, nie dogonię go już. Uh, tu gdzieś... Tu gdzieś były moje miny, chyba w tej strefie, co?
Where is he running?
A, I lost him. Dobra, nie, nie odzyskam już tego. No jest ostre zamieszanie. Z jednej strony lubię takie gry, ale z drugiej wiem, że się takie ciekawie...
I don't have ammo.
Emo? Wiem, że się takie ciekawie ogląda, ale...
Nice.
Dobra, jeszcze o tyle.
Supply drop coming.
To jest zakładnik tam? Czy to jest ziomek stojący zakładnik?
I'm gonna go back there, so supply drop coming.
But it's, it's in the corner.
Yes, yes.
O, tam już ktoś jest, tam już tamtego zrzutu chyba nie damy rady wziąć.
I'm gonna take risk. I'm in the red zone.
No nie wiem, czy mój ziomek zdąży. O, obok mnie będzie coś spadało. No dobra. Możemy spróbować na to poczekać. Skąd mogą przyjść? Tam już mnie otoczą, mogą przyjść stąd.
Oh, somebody is respawning there.
Dobra, czekamy. Na te, w tym momencie trzeba poczekać.
I killed the guy who got the gun.
Okej, nice. Widzicie, jaki fajny Pakistańczyk komu- komunikuje się. Co on z flashem biegł? Oddział wyeliminowany. Bardzo dobrze. Możemy sobie zamówić zastrzyk. Chociaż mógłbym zamówić amunicję, ale nikt mi tu nie wyskoczył teraz. A memeczkę, dobrze. Czemu to zrzuciło na mnie te, na mojego trupa? A może to na jego trupa coś spadło? Nie, to był mój. Nie wiem, co się stało. Dobra. Jak wygląda sytuacja? Tu jest, będzie dużo ludzi w mieście. Hmm. Tu mi się będzie ciężko poruszać. Sprawdzamy, gdzie jest następny. Następny jest tam w środku. Dobra, będę musiał stąd uciekać powoli. Mam dziewięćset pięćdziesiąt dolków. Szkoda, że nie mam pięćdziesiąt więcej. O, mam. Dobra, amunicja. No co jest? Wyłącz się. Okej. Jak trochę nie grałem, to się zdarzają potem takie lagi, że człowiek nie wie, co zrobić, co kliknąć. Ta, ktoś, ktoś tu się bawi. Co to było? Tutaj stał koleś cały czas? I też miałem czwóreczkę? Co jest? Biją do mnie, nie mogę, nie mogę się zatrzymać. Kradną rzeczy i... Ale tu jest wysoki poziom rozgrywki. Kradli mi rzeczy. They stole my thing, dude.
Uh, I stole your what?
My drop.
Oh shit.
A nie, to jest ten.
You have an M four.
I have uh, M four A. Nie mogłem się wysłowić. Jestem zbyt zestresowany. Ale na szczęście nie ukradli moich pocisków, tylko jakieś tam inne. Eee, zastrzyk kolejny. Jak wygląda sytuacja? Ktoś jest za mną jeszcze. Tak jest, oddział wyeliminowany, bardzo dobrze.
Nice, bro. Careful. Only four remaining.
osiem fragów, Mervo.
I'm in the safe zone.
Bro, I'm stressed. I have eight frags, eight.
Oh, cool.
Nie wiem, czy to użyć, czy poczekać. Spadło mi stąd. Ktoś się cały czas bawi dronami.
Oh shit. I made a sound.
Cały czas wie, gdzie ja jestem.
dziewięćset pięćdziesiąt, znowu mi brakuje pięćdziesiąt dolarów. A, tam, okej, to na jego ciało chyba poszedł zrzut. Ktoś się nieźle bawi. Ktoś cały czas przejmuje drony. Kurczę, tak mało miał. Ale szkoda. Bro, bro, we need to play together.
Bro, I'm stuck. I can't. Somebody above me. Here. I'm stuck. I can't go up the mountain.
Uff, zastrzyk, błagam, żeby miał.
Nice, bro. Only two remaining.
Miał zastrzyk. No! You have to do it, you have to do it. dziewięć fragów, malutko brakowało.
Okay, I will try my best. Look, I'm stuck here.
Just, oh shit. Jest na samym dole, utknął. Dlaczego on tu... <laughs> No to on tego nie da rady zrobić. Oh, bro. R I P. Ciekawe, czy gra przeciwko jednemu teamowi tam, czy to jest dwóch y, pojedynczych. Run! No już nic nie chyba nie zrobi. With pistol. With pistol now. Tak, tak, tak. Pistol, pistol, pistol. Yes. Dawaj, dawaj go. Ma szansę. A to jest dwóch razem. Pięknie. A! Very good game, very good game. Ale piękny mecz, przyznajcie.
Red and two tag.
Zadano sto trzynaście w dwóch.
I'm sorry.
Czy to, czy otrzymano? Nie jestem pewien, ale tam go wtedy obiłem.
They were team.
G G, man, thank you. Bardzo ładny meczek, dzięki za oglądanie.
Good, good. Are you going?
Łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Naprawdę fajna gierka z mojej strony. No ten, co wygrał, też siedem fragów, także, także spoko.